Dzień dobry Państwu serdecznie i chciałabym podzielić Wasz entuzjazm naprawdę i potańczyć, bo lubię. Szczególnie przy dobrej muzyce, ale no nie podzielam, niestety. Tak naprawdę przyjechałam tutaj dzisiaj na moment, bo chciałam Państwu z całego serca podziękować, że tutaj jesteście. Przełożyłam swój lot do pracy, jutro pewnie będzie długi, ciężki dzień, a ostatnia informacja jest taka, że jednak będziemy jutro się zajmowali na posiedzeniu Sejmu tą ustawą. Prawdopodobnie Prawo i Sprawiedliwość kupiło te głosy, które im brakowało, jak to ostatnim razem przełożyli. W sumie nie ma dla mnie większego znaczenia, kto czyje głosy kupili, bo po prostu nie będzie wesoło, tylko będzie rzeźnia. I mam takie... Znaczy przede wszystkim bardzo serdecznie Wam dziękuję i powiem, czemu mam déjà vu. Tu jest kilka osób, które przez 5 lat nie miały wakacji, bo wiecznie były protesty. Ja nie wiem, czy wy to pamiętacie, ale lipiec, sierpień, lipiec, sierpień, grudzień, w kółko całymi latami. O, jest Anita, chodź tu w tej chwili, to Anita? Nie, to Anitka, przepraszam, pomyliłam, wygląda pani tak samo. I takie mam déjà vu, bo musiałam wejść na chwilę do kaskady. I wyszłam stamtąd bardzo smutna, zupełnie bez nastroju do śpiewu i do tańca, dlatego że dzieją się w Polsce rzeczy straszne, rzeczy trudne, rzeczy, które niszczą nasz kraj i na wiele lat mogą zmienić naszą rzeczywistość, a nasze społeczeństwo jakby nigdy nic. Opala się, robi grilla, je kiełbasę, kupuje piwo, siedzi sobie gdzieś tam przy stoliku i jakby zachowują się, jakby się naprawdę nic nie działo. I to jest to moje déjà vu, bo ja pamiętam te wielkie protesty w obronie Trybunału Konstytucyjnego, kiedy znajomi mnie pytali: Magda, czy tobie nie szkoda życia? Przecież to jest bez sensu. Weź się zajmij swoim życiem, pracą, dziećmi, rodziną, zwierzętami i domem. I wtedy wszyscy mówili, nie wiem, czy to pamiętacie, że Trybunał nie jest taki specjalnie sexy temat i już o tym mówiła dużo Bogna Baczyńska, konstytucjonalistka, ale jakby może on nie był dla ludzi taki ważny. I pamiętam, jak pisali do mnie i mówili, po co bronić jakiegoś Trybunału, to jest jakiś polityków, to jest w ogóle bez sensu, nie wtrącajmy się w te sprawy. A potem, kiedy Trybunał zgotował piekło polskim kobietom, to okazało się, że Trybunał jest nasz i to jest takie miejsce, które może wpłynąć na życie moje, wasze, każdego z nas z osobna. I nagle się okazało, że kolejne grupy społeczne, które zaczęły dotykać te wszystkie zmiany, dobrej zmiany, zaczęły raz na jakiś czas protestować w walce o swoje prawa. Ale ja wam powiem, dlaczego my przegrywamy. Bo my nie jesteśmy solidarni. Kaczyński po prostu to wie, że trzeba załatwić jedną sprawę, poczekać i załatwić drugą, załatwić drugą, a potem załatwić trzecią. I tak lecą po kolei nauczyciele, środowiska LGBT, kobiety, sędziowie, prawnicy, nauczyciele, a my po prostu wszyscy jesteśmy osobno. I Ten protest dzisiaj, ja wam dziękuję, że tu jesteście, bo właśnie dlatego to jest ważne, bo jest nas tak mało i dlatego to jest ważne, że są ludzie, którzy jeszcze szósty rok chcą, pamiętają i zdają sobie sprawę i są świadomi tego, jak to naprawdę jest ważne. Jak ważne jest to, że media mają służyć obywatelom, nam, do tego, żeby kontrolować władzę. Dzisiaj właściwie jako posłanka powinnam powiedzieć wam, żeby kontrolować mnie. I od tego właśnie są media. Natomiast Kaczyński uznał, że media są od tego, żeby kontrolować społeczeństwo. I stąd jest zamach na tak naprawdę nasze wolności. To jest bardzo ważne, żeby każdy z nas uświadamiał swoją rodzinę i sąsiadów, że to nie jest jakiś TVN. Wczoraj napisała do mnie dziewczyna, że ona nie przyjdzie, bo właściwie to ona nie lubi TVN-u i dlaczego ona ma bronić jakiejś amerykańskiej firmy i w ogóle stawać w obronie komercji. Wiecie, co to znaczy? To znaczy, że ludzie siedzą w tych domach, w tej kaskadzie i w tych restauracjach, bo oni nie rozumieją, że ja nie jestem tutaj dlatego, że bardzo lubię albo nie lubię TVN albo Polsat. Jestem tutaj dlatego, że to są moje prawa do informacji. Czy pluralizm mediów jest podstawą demokracji, jest fundamentem wszystkiego, o co walczyli nasi rodzice i dziadkowie. I nie będę optymistką, bo uważam, że to nie jest tylko kwestia TVN-u. To jest naprawdę tylko jeszcze moment. Pamiętacie kiedyś, jak Kaczyński był wściekły, jak przegrał wybory i powiedział, że nie podobało mu się to, co robiły media i to, co się działo w internecie. I to jest tak, że jeżeli my oddamy ten TVN, to być może za tydzień będziemy albo za miesiąc, albo za pół roku mogli się tu spotkać, znowu sobie trochę pośpiewać, bo będą zamykali Onet, bo będą zamykali te portale, które czytamy, jakieś dzienniki i różne inne rzeczy, skąd czerpiemy informacje. A czemu oni je będą zamykali, słuchajcie? No przecież trzeba o tym głośno mówić, bo pytam, kto będzie mówił o tym, co oni robią? Kto powiedziałby wam o nepotyzmie, o tych wielkich pieniądzach? Kto powiedziałby wam, nie wiem, o stadninie koni w Janowie, którą zarżnęli? A tak w ogóle, nie wiem, czy wiecie, ale dyrektor stadniny w Janowie od wczoraj jest dyrektorem kolejnej stadniny. Dokładnie ten sam, który zarżnął stadninę koni w Janowie. Z zawodu piekarz. I nikt by nam o tym nie powiedział. To jest nasze prawo do informacji, do tego, żeby kontrolować władzę i wiedzieć, co się dzieje. Więc nie mówmy, że to jest kwestia, że 100 lat świetny TVN. Oczywiście, że tak, bo od dzisiaj się zabrali za TVN, ale to jest tylko symbol tego, o co my walczymy, bo ta władza od 6 lat chce przejąć kontrolę nad naszym życiem po prostu. Po to im był Trybunał, żeby kontrolować społeczeństwo. Po to im są media, żeby nas kontrolować, żeby kontrolować, co czujemy, kontrolować, co myślimy, kontrolować, jak żyjemy i narzucać nam czarnkowy, chory, nienormalny, po prostu obrzydliwy obraz świata po to, żeby mieć nad naszą kontrolę, nad nami. I ja wam bardzo dziękuję, że tu jesteście.
Bo szczerze powiem, tydzień temu prawie się popłakałam, jak patrzyłam na to i zadzwonił do mnie mój przyjaciel z Gdańska, z którym zakładaliśmy KOD i powiedział: zobacz Magda, co się stało. Jest szósty rok, oni mogą wziąć już wszystko. Znaczy nie będzie już nawet protestów, znaczy oni nas tak przyzwyczaili, że może tam wyjdzie 5 albo 10 osób, ale my pokazaliśmy, i mówię to z przykrością, jako społeczeństwo, że my im jesteśmy w stanie wszystko oddać. Po prostu wszystko. I krok po kroku przesuwają te granice i będą je przesuwać. I nie można myśleć, o Boże, oni tego nie zrobią. No zrobią, no zrobią. Jeżeli nam zabrali Sąd Najwyższy, jeżeli nam zabrali, chcieli, tak? I tu presja miała sens, Rzecznika Praw Obywatelskich. Jeżeli nam zabrali Trybunał, jeżeli nam zabierają media, jeżeli nam zabierają swobody, jeżeli urządzają piekło kobietom w XXI wieku, to dlaczego mieliby nie zamknąć TVN-u? Powiedzcie, bo co? Bo przyjdzie milion pod Sejm? Nie przyjdzie. Ponieważ ludzie są teraz w kaskadzie, są na spacerze, są z dziećmi na wakacjach i tak jak powiedziałam, jedzą grilla. I tym bardziej dla mnie jest ważne to, że tutaj jesteście, bo wiecie, to daje power, wiarę do walki, do tego, żeby się na tych komisjach z nimi kłócić mimo wszystko, bo właściwie poseł opozycji mógłby dzisiaj powiedzieć, że nie wie, po co tam jeździ, tak? Można coś chcieć powiedzieć, oni wyłączą mikrofon, nie wiem, zrobią te obrady w nocy, połowę wykończą. Naprawdę kiedyś 19 godzin byłam na 19 godzin trwających obradach bez obiadu, bez kolacji. I nie chodzi o to, że się żalę, tak? Tylko po prostu to jest ich sposób jakby działania. Wy śpicie, oni robią, tak? I ten środek wakacji i to, że te protesty są w lipcu i w sierpniu też jest bardzo charakterystyczne, bo ludzie są po prostu zajęci po ciężkim roku pracy odpoczynkiem, byciem z dziećmi i tak właśnie PiS od 5 lat przepycha to, co chce przepchnąć. I chciałabym wam powiedzieć coś optymistycznego i powiem, ponieważ ja naprawdę głęboko wierzę, że my wygramy te wybory. Że jest taki rozkład moralno-etyczny w obozie władzy. Że wy jesteście nadzieją też, jeżeli wygramy te wybory, to nie ja wygram, nie Tusk wygra, nie wiem, nie wygra... Jezu, zapomniałam, jak się nazywa szef SLD, <laughs> przepraszam. I nie specjalnie. Nie Czarzasty, tak, nie Hołownia, nie Biedroń, nie, no jakby nigdy politycy sami tego nie zrobią. Znaczy my możemy wygrać te wybory i ja wierzę, że wygramy, ponieważ uważam, że pierwszy raz Prawo i Sprawiedliwość przegięło pałę, ale nie, że wcześniej nie przeginali. Tylko w tym momencie naprawdę oczy świata, Europy, która inaczej się już zachowuje wobec PiSu i będzie się zachowała inaczej. I oczy przywódców całego świata, w tym Stanów Zjednoczonych, naprawdę są dzisiaj skierowane na Polskę i naprawdę spotka nas za to, <laughs> znaczy nadejdzie Prawo i Sprawiedliwość dla Prawa i Sprawiedliwości. I uważam, że ta degrendolada, to obrzydliwe złodziejstwo, które tam jest, ta obrzydliwa pycha, ta obrzydliwa buta naszej radnej szczecińskiej, która mówi do wyborców, przepraszam, srał kot stępkę, bo zardzewiała. Zobaczcie, jaka to jest buta dla swoich własnych wyborców. Znaczy oni muszą przegrać te wybory.
I ja się strasznie cieszę. Zobaczcie, zobaczcie, jak tutaj dzisiaj jest. Są chłopaki z Platformy, są młodzi demokraci, są ludzie lewicy, są kobiety ze strajku kobiet. Chodź tu, Marta. Znaczy jesteśmy tutaj wszyscy, jest nas mało, okej, ale są tutaj... Dzisiaj się... Jeszcze skończę i pan będzie mówił, dobra? Dzisiaj już jest tak, że nawet jak ta walka, wiecie, się toczy między tymi, no wszyscy walczą o swoje słupki wyborcze, ale my naprawdę w Sejmie wiemy i naprawdę mądrzy ludzie i politycy wiedzą, że to jest po prostu nasz cel najważniejszy, żeby Prawo i Sprawiedliwość przegrało wybory. I nie jest już tak dzisiaj, kto jest skąd, to po prostu nie ma znaczenia, czy jestem posłanką, czy są aktywiści, czy jaka to jest organizacja, czy jaka to jest partia. Bo tak jak zaczęłam, tak chcę skończyć. Nikt z nas z osobna nie wygra z PiS-em. Nikt. Kobiety bez facetów nie wywalczą swoich praw. Politycy bez społeczeństwa obywatelskiego nie wygrają wybory. Wy bez nas nie wygracie wyborów, bo musicie na kogoś głosować. Nie poradzimy sobie bez Hołowni, bez Lewicy, bez PSL-u. Spójrzmy na siebie, słuchajcie, takim bardziej łaskawym wzrokiem i uświadommy sobie, o co my walczymy, tak? No bo naprawdę walczymy o wszystko. To jest po prostu wojna absolutnie o wszystko i to jest walka o wszystko, bo o wolność. Dlaczego tutaj jesteście? Bo kochacie wolność!
Wolne media!
Wolne media!
Wolni ludzie!
Wolne media!
Polska!
Wolne media! Wolne media!
Wolna Polska! Wolne media!
Wolne media! I w sumie tak zupełnie na luzie, więc wam powiem, jak czasem patrzycie na nas w tym Sejmie i myślicie sobie, nie wiem, lenie i tak dalej. Naprawdę mówię wam to z głębi serca, że jest tak, że ci ludzie w tej opozycji naprawdę są przejęci tą sytuacją. Może są jakieś wyjątki, tak? Ale to jest tak, że my to naprawdę przeżywamy, piszemy do siebie dzień i noc, myślimy, rozmawiamy, że to jest dla nas ważne i to jest strasznie trudne, ta bezsilność, bo każdy z nas chciałby wyjść do was i dać wam to, czego oczekujecie od ludzi, których wybraliście, skuteczność, tak? Bo o to chodzi w polityce. Ale tak naprawdę po drugiej stronie mamy kogoś, kto nie gra według żadnych zasad. Dlatego właśnie chcą wam zamknąć TVN. Właśnie dlatego, żeby ludzie nie wiedzieli, jak oni kradną. I dlatego bardzo was proszę, wszystkich, i ludzi, skąd tam jesteście, ze strajku kobiet, i dzieciaki, z którymi walczyliśmy na ulicy, do dzisiaj nie mogę ruszać barkiem, świetna młodzież, którą gnębi Kaczyński, bo z LGBT jakąś czarną, nie wiem co zrobił, czarną, jak się ten samochód za komuny co straszył, czarną Wołgę zrobił. I wszystkie te środowiska, które tutaj są, to jest naprawdę ważne, żebyśmy byli razem i ja wam bardzo dziękuję i zawsze służę każdemu z tych środowisk, każdej tej organizacji, bo uważam, że tylko razem możemy tego gnoma po prostu poprzegnać, żeby przestał niszczyć. I dzięki Łukaszowi, słuchajcie, to jest chłopak z Berlina, który teraz pełni funkcję przewodniczącego KOD-u w Szczecinie. I przyjechał do nas z Berlina, zgłosił na siebie manifestację.
I to się nazywa zmiana sztafety, że jak jedni już nie mogą, to zawsze ktoś inny może. Więc Łukasz dostał pałeczkę szczecińską do Berlina i nas tutaj wspomaga. Dzięki, Łukasz, że przyjechałeś i cieszę się, że Komitet Obrony Demokracji postanowił jednak zrobić te protesty. Bo po prostu już ostatnie 2 tygodnie nie mogłam wysiedzieć na kanapie, myśląc, gdzie jest mój kot. Tu jest mój kot, tu jest mój kraj, tu jest moja wiara, tu jest moje serce i jestem z wami, a jutro zrobię co mogę, żebyśmy tam wszyscy byli, że jeżeli się okaże, że to była kwestia jednego głosu, wszyscy mamy naprawdę dyscyplinę, wszyscy wrócili z wakacji, z urlopów i wszyscy tam jutro jesteśmy, dlatego że jutro każdy głos na sali sejmowej będzie ważny. I mam nadzieję, że was nie zawiedziemy. Ja ze swojej strony mogę obiecać, że natychmiast udaję się do samochodu i uciekam do pracy. Dziękuję pięknie, że tutaj przyszliście. I konstytucja, nie?
Konstytucja!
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 Konstytucja! Konstytucja!
Konstytucja! Konstytucja! Konstytucja!
Słuchajcie, a gość ze Śląska z Kodu może coś powiedzieć? Bo chyba chce, widzę. Chcesz?
Po śląsku mówić nie będę, ale to jest bardzo ważne, że tutaj jesteście, bo to wy możecie zmienić to, jak będzie wyglądać przyszłość. To wy możecie pójść do swoich znajomych, to wy ich możecie przekonać. Bo oni w 2015, oni mówię o PiSie, przyszli po to, żeby zabrać nam nasze prawa. W 2016 zabrali nam media publiczne. I robią to tylko i wyłącznie po to, żeby wychować sobie podporządkowanego człowieka. Takiego, który będzie ich słuchał, który będzie się wzruszał wtedy, kiedy oni chcą, który będzie mówił to, co oni chcą, który będzie zachowywał się tak, jak oni chcą. A wy chcecie być wolni, czy chcecie być zniewoleni? Jacy? Jacy?
Wolni!
Bo wolna Polska, wolne media, to jest to, co wierzymy, to, co jest w nas i czego nie odpuścimy, prawda? Solidarność! Solidarność! Solidarność!
Solidarność! Solidarność! Naszą bronią!
I media były, są i będą ostoją demokracji. To dzięki nim możemy usłyszeć o tym, co robi władza, dzięki nim możemy wyrazić to, co chcemy powiedzieć innym. I dziękuję, że oni tutaj w tej chwili też są, że przekazują to dalej. Niech żyje TVN!
A ja zachęcam dziennikarzy z Polsatu, jak tutaj są, naprawdę z całego serca, żebyście jednak podpisali się pod wsparciem dla TVN-u, bo losy są niezbadane, a decyduje o nich Jarosław Kaczyński. I chodźcie po prostu z nami, dziennikarze z Polsatu.
Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Chodźcie z nami! Czy ja bym mogła poprosić panią Magdalenę Górecką z OSK Magda, czy jesteś gdzieś tutaj?
Tu jedzie. A zanim Magda tu dojdzie, proszę was jeszcze raz, zawołajmy po trzykroć. Wolne media, wolni ludzie, wolna Polska. Wolne media, wolni ludzie, wolna Polska. Wolne media, wolni ludzie, wolna Polska. Wolne media, wolni ludzie, wolna Polska.
Magdalena?
Dzień dobry wszystkim. Ja chciałam przede wszystkim wyrazić szaloną radość, że jest nas tak wielu, bo jakby nie było, nasze protesty, zwłaszcza w Szczecinie, troszeczkę osłabły, bo zima, bo tak jak moi przedmówcy mówili, <laughs> a mnie to nie dotyczy. Także przede wszystkim dziękuję wam, że jesteście, że wiecie, o co walczymy, przeciwko czemu protestujemy. Obok mnie jest mój syn, bo ja wychodzę na ulicę dla niego, tak jak i wy, dla waszych dzieci, wnuków, wnuczek i dla przyszłej Polski. Mam taki mały speech, który wyjdzie tutaj troszeczkę sztywno w porównaniu z moimi przedmówcami, więc może po prostu tak powiem, jak go pamiętam. TVN to nie jest tylko Na Wspólnej czy tam Kuchenne Rewolucje. TVN obecnie staje się symbolem obok Czerwonej Błyskawicy czy tęczowej flagi, symbolem walki, walki o naszą niepodległość, o naszą normalność. O Polskę, w której każdy się może obudzić rano i wiedzieć, że jest tak samo jak wczoraj. Że mężczyzna może ubrać sukienkę, a kobieta może usunąć ciążę, jeżeli sobie tego życzy. Że jak się włączy telewizję, to się usłyszy prawdę. Tak jak mówili moi przedmówcy, ile jest ofiar COVID-u, czy jakie znowu afery wymyśliły obóz rządzący. Obóz rządzący w tej chwili wiadomo, o co im chodzi. Chcą zawłaszczyć wszystkie media w Polsce. Dlaczego? Dlatego, że wolne media są elementem, obligatoryjnym elementem demokracji. Bez nich będziemy po prostu amebami. Nie będziemy wiedzieli, o co chodzi. Nie będziemy potrafili skojarzyć faktów, nie będziemy mogli dokonać dobrego wyboru, wolnego wyboru na przykład kolejnego rządu. Tyle chciałam powiedzieć. Bardzo wam dziękuję. Zajebiście, że jesteście. Zapraszam was na każdy protest, który będzie demonstrował nasz brak zgody na to, żeby nas zamknąć nam twarze, zakuć w kajdany, mentalne kajdany.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dziękujemy bardzo. Ja poproszę Przemka Słowika z Zielonych, który gdzieś nam umknął. Jeżeli nie ma Przemka, idzie, idzie.
Zbliża się chyba, zbliża się chyba.
I Monikę Tichy, która za chwileczkę wystąpi.
Tu chcesz, proszę.
Przemek jest na tyle wysoki, że już sobie poradzi.
Chyba będzie widać. Dzień dobry. Szanowni Państwo, już Wacław Havel mówił, że życie w kłamstwie jest oporą systemu. I dlatego nic dziwnego, że dla tego systemu zagrożeniem jest życie w prawdzie. A wolne media są po to, żebyśmy tą prawdę widzieli. Dzisiaj jak się spojrzymy tutaj, tak jak znam nasze lokalne media, nie widzę tu TVP, nie widzę tu telewizji i mediów publicznych.
A nawet jeśli są, to to, co zobaczymy w przekazie od nich, nie będzie prawdą, będzie kłamstwem, będzie zakłamaniem obrazu rzeczywistości, jaki dyktuje władza. I dlatego musimy walczyć nie tylko o TVN. Tu nie chodzi tylko o TVN, tak jak mówiła Magda dzisiaj. Tu chodzi o wolne media, każde wolne media, które mamy w Polsce. Bo dzisiaj idą po TVN, jutro pójdą po Wyborczą, pójdą po Radio Z, pójdą po te media, których słuchacie na co dzień, które są prywatne, które są niezależne, nad którymi nie mają kontroli. 6 lat i jak widać zdemontowali klocek po klocku każdy element naszego demokratycznego systemu. Wolne media są jednym z ostatnich już bastionów. Jeśli nie będziemy mieli mediów, jeśli nie będziemy mieli tego okna na świat, które mówi, pokazuje prawdę, to będzie koniec. Będziemy już w całkowitej anarchii tego, co chce mówić i robić PiS. Będziemy żyć w rzeczywistości, którą nam stworzą, którą Jarosław Kaczyński na Nowogrodzkiej bądź na Żoliborzu poukłada, wyreżyseruje, napisze scenariusz, a jego ludzie, jego posłowie, jego klakierzy będą aktorami w tym wyreżyserowanym spektaklu, a my będziemy po prostu ofiarami, obywatelami nie w wolnym kraju, nie w demokratycznym kraju. Dlatego ja chciałbym was zostawić przede wszystkim z przekazem tego, że tak jak tu jesteśmy, my o tym wiemy. Jestem przekonany, że każdy z nas, jak tu jest, wie, jak ważne są wolne media, że musimy o nie walczyć, ale to też to, co mówiła Magda. Są ludzie, którzy jeszcze albo już nie mają tej woli walki, nie mają tej świadomości i są zajęci jakimiś innymi rzeczami, nie zwracają na to uwagi. To my tu, jak jesteśmy, musimy być tymi, którzy im to przekażą, którzy oswobodzą ich z tego trwania, powiedzą, że to jest ważne. Więc idźcie i mówcie też swoim znajomym, tym, z którymi macie kontakt na co dzień, żeby mieli świadomość tego, że musimy walczyć o te wolne media. Jutro trzymajmy kciuki za naszych posłów i posłanki i opozycji, którzy będą walczyć o to, żeby ta ustawa, mam nadzieję, nie wyszła nawet z Sejmu. I tu brawa i oklaski dla nich. Jutro trzymamy za nich kciuki. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Przemek pełen optymizmu, wiary w walkę i w wygraną. Monika, bardzo Cię poproszę. Monika Pacywka, Monika Tichy, właściwie, przepraszam, Pacywka, Stowarzyszenie Lambda Szczecin. Bardzo poproszę, żeby odszukał nas Stanisław Kaup z Młodych Demokratów, bo przeznaczyliśmy następną przemowę właśnie dla pana Stanisława. Monika, zapraszamy.
Hej, ja sobie pozwolę.
A gdzie masz flagę tęczową?
Moją flagę trzyma moja narzeczona tam.
Pokażcie flagę!
Ja sobie pozwoliłam wdrapać się na te schodki, bo jestem jeszcze niższa niż prezes PiSu.
Ale nie po to, żebyście <laughs> mnie widzieli, bo od 4 miesięcy nie mam czasu, żeby zrobić sobie włosy i wyglądam obrzydliwie. Tylko ja chciałam was zobaczyć, bo wy jesteście piękni. Jesteście piękni, bo wierzycie, że jest jeszcze sens tutaj przychodzić. Po tych 5 latach i po tym wygryzaniu naszej wolności, po małym kawałku, tak jak mówili moi przedmówcy, przedmówczynie. Ja wam nie będę mówiła takich mądrych rzeczy, jak oni i one mówili, bo skoro tu jesteście, to znaczy, że rozumiecie, co się dzieje, jakie to ma znaczenie i co się stanie, jeżeli jutro pójdzie nie tak, jakbyśmy chcieli. Może pozwolicie, że się podzielę takimi małymi refleksjami od podłożu osobistym. W roku 2019 w Polsce została zorganizowana rekordowa liczba marszy równości. Było ich 30. I ja pojechałam na 24 z nich, okrążając w pół obwodu Równika po naszym przepięknym kraju, który kocham i zawsze byłam podróżniczką i zresztą też jestem dziennikarką w ogóle i reportażystką. I chciałam, tak naprawdę moim celem było to, żebym zobaczyła, jak na tym każdym z tych marszów, co się naprawdę dzieje. Żeby nikt mi nie mógł powiedzieć, że mój obraz świata jest zapożyczony od tej redakcji albo od tamtej redakcji. I widziałam, jak na te marsze przyjeżdżały ekipy TVP. Jeszcze w tamtych czasach przyjeżdżali z logotypami na mikrofonach, na kamerach. Później zaczęli je chować. I widziałam, że oni kręcą, co na przykład robią chłopcy tacy bardzo dobrze zbudowani i bardzo krótko ostrzyżeni, którzy mają jakieś religijne symbole na t-shirtach. I to było w Częstochowie, pod Jasną Górą, tam gdzie zaczynaliśmy marsz. Jak oni się zachowywali, co oni robili. Oni to filmowali, ale tego potem w wiadomościach tych TVP nie było. TVP było też w Białymstoku, tam gdzie 3000 rozjuszonych mężczyzn, którzy mieli na przykład Armia Boga napisane na koszulkach, albo Jezus cię widzi. Oni mieli taki mord w oczach, słuchajcie, że to, że nikt tam nie zginął, to jest cud. Ale mieli tam ludzie połamane kości, mieli powybijane zęby, mieli urazy od kamieni, które w nas rzucali. Oni rzucali nawet w dziewczynę, która na wózku inwalidzkim była, bo ta dziewczyna nie mogła uciec ani się uchylić. TVP tam było, czy oni to pokazali, czy wyście to widzieli w TVP? Nie. Ale pokazywały to wolne media.
Dzięki temu wiemy, co się tam, więcej ludzi niż tylko ja i te 1000 osób, którzy tam był, uczestników marszu, wiedzą, co się tam działo i wiedzą, jakie jest prawdziwe oblicze tej władzy i ludzi, którzy ją popierają i ludzi, których ta władza popiera, ponieważ niedługo po zorganizowaniu kontry do Marszu Równości w Białymstoku organizacja, która to zrobiła, dostała 700 tysięcy złotych dofinansowania na działalność patriotyczną. I to też wiemy z wolnych mediów. TVP potem zrealizowało takie, no nie wiem, takie political social fiction, czy może raczej fantasy, które się nazywało Inwazja. I tam były pokazane osoby organizujące Marsze Równości. Nagrane niby przez jakichś strasznie sprytnych, podstawionych niby wolontariuszy. Między innymi pokazali też tam mnie na jakimś nagraniu z kilku miast i to miało być dowodem na to, że te wszystkie Marsze Równości tak naprawdę robi jedna ekipa, jeździ autokarem po całej Polsce, to było tam to powiedziane, i jest w każdym mieście, a nie mieszkańcy, nie? I do dzisiaj nie sprostowali tego, bo pokazali mi z 5 miast, a ja byłam, jak mówię, w 24, coś napisałam na swoim Facebooku, mogli to spokojnie znaleźć, tak? Więc no cóż, no jakie dziennikarstwo śledcze, taki materiał, prawda? Sprawa w sądzie przeciwko TVP do tej pory się ciągnie, bo oskarżyliśmy ich oczywiście o to, że robią złe rzeczy, pokazując nas, a potem mówiąc o pedofilii i o tym, że zamierzamy wprowadzić, nie wiem, tam jakieś takie regulacje, które pozwolą, żeby dzieci już w przedszkolu i tak dalej. Słyszeliście to wszystko, nie chcę tych obrzydlistw powtarzać.